Witam w kolejnym filmie. Wybrałem się dzisiaj na wykopeczki. Pogoda, jak widać, zachmurzona, leje. Łażę już jakieś pół godzinki. W takiej oto okolicy. Laski, bo to zostało pole obsiane. Tak jak wszyscy doskonale wiecie. Na początek pozdrowienia dla Bielas Explorer, Robcoins, Kompanii Braci, Lewo czy Kija i dla reszty, która ogląda i subskrybuje mój kanał. Tak jak mówiłem, chodzę z pół godzinki. Do tej pory konina. Jeszcze ze skórą. Takie coś jest chyba od pałatki. Szpidel od pocisku. No i pierwsza monetka. Jeszcze nie wiem, co to jest. To chyba dwa. Tak. Dwa halerze. Zobaczymy, co się uda znaleźć. Będziemy pokazywać, nagrywać. Zatem do następnego dołeczka. Jest kolejny fant. Popatrzcie, duża, piękna krągłość. Jeszcze w sumie nie wiem, co to jest. O, jest dziureczka. Coś tutaj widać. Zaraz troszkę podczyszczę i pokażę. Powiem szczerze, jest to cynkowe. Niewiele tutaj widać z przodu, ale z tyłu są jakieś numery. Może to jakaś marka narzędziowa? Coś takiego. Nie wiem, w domu oczyszczę. Może do oliwy wrzucę. Coś wyjdzie. O, widać jakieś H. Widać jakieś napisy. Fajna znajdka. W domu zobaczymy, co to z tego będzie. To do następnego dołeczka. Krągłość. Monetkę. Jest to Nie chce mi coś ostrości złapać. No chyba pięć groszy. Druga R P. Zaraz pokażemy. Tak to wygląda. Jest to pięć groszy. Jednak z tyłu data dwudziesty ósmy. Nie wiem. Jak na razie szału nie ma. Jedna monetka plus to, co wcześniej pokazałem. Chodzimy po takim lasku. O, tam jeszcze może przejdę. Pójdę tam, w tamten lasek. Zobaczymy, co się uda kopnąć. Pokażemy. Na końcu zrobimy podsumowanie. Do następnego. Był kolejny sygnał. Już go wykopałem. O, tutaj jest taki ciężarek. Zaraz troszkę oczyszczę. Może będzie widać, może będą bicia. Prawdopodobnie będą. No i pokażemy. Jest oczyszczony. Ma bicia, popatrzcie. Orzełek, dziewięćset siedemnasty rok. dziesięć deko. Na tym to samo. Fajny, duży. Najcior. Połazimy jeszcze z godzinkę. Jak się uda coś jeszcze nagrać, nagramy. Do następnego zatem dołeczka. Jest kolejna monetka. Jeden halerzyk. O, teraz lepiej widać. Wyszedłem sobie na takie pole. Taki nieugorek. Obok mojego lasku. No i będziemy próbować jeszcze chwilę tutaj połazić po tym. Zobaczyć, co się uda znaleźć. No i robi się ciemno, także zrobimy może podsumowanie. Na razie nie ma czego za wiele, no ale zrobimy. Zatem do następnego. Był kolejny sygnał. Patrzcie tutaj. Pięknie bije. Mamy. Jest. Jest kolejna monetka. O, czyżby to było sreberko? Popatrzcie. I chyba sreberko. dwadzieścia, dwadzieścia kopiejek. Powiem, jestem w szoku. Ogólnie z tego, tego, że u mnie, no, kopiejki to jest, to jest jakaś super sprawa. Także kurczę. <laughs> Stan fajny. Kurczę. Połażę jeszcze troszkę po tym. O, po tym nieugorku tutaj, co pokazuję. Kurczę, aparat dzisiaj płata figle. Trochę to zamazane. O, połażę tutaj. Patrzcie, taki dołeczek. No fajnie, jest sreberko.
Do następnego. Lutusik znowu zapiszczał. Kolejny dołeczek na tym samym poletku cały czas chodzę. I jest tu, o widzicie, jest monetka. Fajne pole. Jeden. Jeden krajcarek. tysiąc osiemset pięćdziesiąty dziewiąty rok. Fajne poletko. Będę jeszcze łaził chwileczkę, może coś się jeszcze uda znaleźć. Zatem do następnego. Był kolejny sygnał. Rutus znowu zapiszczał. Coś gdzieś mamy, jeszcze nie wiem gdzie, wykopane. Powiem wam, poletko fajnie daje. Czwarta, czwarty sygnał w sumie. Zaraz. O jest, widzicie? Kolejna monetka. Niestety zajazd. Ale jest. Zatem do następnego. Jak widzicie, był kolejny sygnał, że ta monetka wyskoczyła tutaj. Kolejny dołek tutaj. No zaledwie ile? Metr? Półtora? Mamy kolejnego moniaczka. Dwa. Dwa krajcarki. Zaraz jeszcze ubierę latarkę na głowę. Telefon mi pada, lampy już nie mogę włączyć. Jakby się coś udało jeszcze znaleźć przez chwilę. No, poletko daje. Chyba piąta moneta, czy czwarta na tym polu w ciągu, nie wiem, dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. No stany, no nieco gorsze, no to jak na polu takim, wiadomo, oranym, co to było wcześniej orane, uprawiane. Zatem do następnego dołeczka. dziesięć minut przerwy, nic nie było. Aż nagle haczyk jakiejś klamerki. To troszkę złamany. No ale nic, trzeba będzie wrócić, poszukać klamerki od tego haka. Jeszcze połazimy z dziesięć minut, bo się robi ciemno. I zrobimy podsumowanie. Nie wiem, czy uda się tu, czy zrobimy w domu. Zatem do następnego.
Zobaczcie, już ciemno wokoło. Ja jeszcze kopię. Zaczyna deszczyk padać. Ale nie o tym mowa. Był kolejny sygnalik. Nie wiem, czy to widać. I jest monetka. Kurczę. O, tutaj widać róg. Popatrzcie. Spadła. Mamy muniaczka. Druga R P chyba. Pięć grosików. Fajne pole, no ale niestety trzeba kończyć. Zatem do następnego. Krągłość. Myślałem, że to monetka. Tu ładny guziczek, popatrzcie. Z orzełkiem, ale co dziwne, patrzcie, taki. Sygnowany. Polonia. Nie wiem co to. Popatrzcie. Pierwszy raz coś takiego spotykam. Zatem do następnego. Witam na moim podsumowaniu. Zobaczcie, na polu już nic zupełnie nie widać. Totalne ciemno. Tutaj ogrody działkowe. No i pokażemy w spartański sposób w bagażniku, co udało się znaleźć. Tutaj troszkę śmieci, jak widzicie. Tu konina, tu łyżeczka, nie wiem, tak jakby złocona była. Tutaj ten ciężarek, co był na filmie. Łyżka aluminiowa, tu jakieś zdobienie. Tutaj ta klamerka. Teraz tak, muniaki. To nie wiem, co to nawet jest. Tu jakiś kawałek ołowiu. Plomba i tak, piąteczka. Druga piąteczka. I to nie wiem, co to jest. Tu widać jakieś symbole, napisy. Chyba jakaś marka narzędziowa. Tutaj coś takiego jest to z cynku wykonane. Jakby ktoś widział, wiedział, dajcie znać. Tutaj piękny guziczek. Wiem, no trochę jest pachnięty, ale to nie przeze mnie. Po prostu i taki uchwyt, nie wiem, muszę sprawdzić, z jakiego to jest okresu lub kto je nosił. No i fancior dnia. Oczywiście dwadzieścia kopieczek, piękne, tysiąc dziewięćset czternasty rok. Popatrzcie. Jednak się opłacało w deszczu pokopać. Tutaj dwa, dwa halerze. Tutaj kolejne dwa halerze. Tutaj jeden krajcarek.
Zachęcam do oglądania moich filmów, sub- subskrybowania kanału. Dziękuję także kolegom, którzy notorycznie oglądają mój kanał. Kompania Braci, Rob Coins, Bielas Explorer i reszta chłopaków. Zatem można łatwo powiedzieć dobranoc.